Witajcie moi mili, ruszamy sobie z kolejnym odcinkiem gierki Plague Tale Innocence. Znajdujemy się przy wielkiej szubienicy, przy której kruki mają swą ucztę. Ale tu nie o krukach będziemy dyskutować. Tu będziemy szli po prostu dalej w poszukiwaniu tajemniczej księgi, która umożliwi Lucasowi wytworzenia eliksiru na chorobę naszego drogiego braciszka Hugo. O, nawet psom się oberwało. Który by się spodziewał? To są kamienie. Tam jest strażnik. Najlepsze jest to, że on ma...
Saw that noise.
Najlepsze jest to, że on ma pochodnie. Tak byśmy mogli go tutaj...
You're the ones behind this mess again, aren't you?
To się mogli chłopa ściągnąć. A tutaj niestety... Ach, tu jest kolejny.
Perhaps if I pass under the gallows.
No, ale jak mam przejść pod tą szubienicą?
There are too many rats under there. I can't get through without distracting them.
Ale jak tu pod szubienicą przejść, moja droga? Jakieś patyczki by się przydały, wiesz? No, szczur szczurami szczurów. Któryś zwłoki będę mógł zestrzelić. To jest jedyne rozwiązanie. Tamte, widzicie? I tamte. Jeszcze jakiś? Nie. Dobra, zatem szczury się tutaj nawszamają troszkę.
Right. Stay calm. Think of Hugo.
Ja pierdzielę, patrzcie to. Ale mięso tutaj. Dobra, tu są szczury, tu są szczury. Tu jest przeklęty strażnik. On tu patrzy. Mamy wazę, mamy wazę. A już chciałem je skubnąć. Oj, chciałem. Ja mam cię, kolego, wywabić. Bo tu widzę coś ciekawego. One też się tutaj pożywiają.
Ale ja bym chciał tą wazę. Tą wazę bym chciał, moi drodzy. Tą wazę. Tu są szczury. Równie dobrze mógłbym po tym przebiec, one chyba nie powinny mnie zeżreć. Ale nie chcę ryzykować. To mnie przeszkadza. O może on.
Dead. Can't be. I need to see this.
Okej.
What's that under my... Oh. Don't look. Don't look. Oh.
Okay. Lepiej nie patrz.
Ugh.
Ale mi się przyfarciło, zobaczcie. O!
Still nothing. Not mad, am I?
I must stay true to my faith. Remember this.
Patyczki tam są. <clears throat> Zaryzykowałbym im przebieg. Ale czy to coś mi da? Mogę zawsze użyć. O, tu jest. Aż jedno. Super. Nie wiem, czy to miałem tak rozwiązać, czy nie tak. Ale bynajmniej nie tak. <laughs> Aha, nie mam już. Ignisa. Ignifer.
I did hear something over there.
No, spoko. Spoko, spoko. Ciekawe, czy wazą można szczury odpędzić. Zobaczcie, tam dwie wazy dostaliśmy, tak? Okej. Aha. Tu się taki fajny skrót zrobił.
Tam jest przejście takie, tam jest takie. Są kamyszki. Cholerny szczurek na mnie patrzy. Dobra. Na pewno dużo rzeczy ominąłem. Jestem tego świadom. Przejdźmy sobie po prostu tu. I użyjmy wazy. Ta waza niech tam poleci w tą stronę.
Something going on again. Go have a look.
No idź.
Nothing. Must have been mistaken again.
Dobra.
I made it. Oh, but I'll never forget this smell.
No dziwisz się. Tyle zwłok, trupów, rozkładało się to wszystko. No ty biedno musiałeś potem deptać. Ble. Prawdopodobnie bym się tam schaftował już i byłby the end. Wolałbym, żeby te szczury mnie zżarły. No dobra. Tutaj nic, tutaj nic, tu jakiś kuń leży. Tu jest jakieś źródło światła.
University! See? Keep going.
Aha. Jeżeli mi chodzi o tamto, tak? I prawdopodobnie otworzymy...
It's on the way.
No właśnie chciałem powiedzieć.
I really don't want to go through
I prawdopodobnie wejdziemy.
there. <sighs> Locked. If only Melly was here. Come on, there has to be another way to get in.
No tutaj masz sposób.
The Inquisition must have put it here. Looks like it pivots. <laughs> Clever. The Grand Inquisitor doesn't do things by halves.
Okej. Śmieszne to. Dobra, tu sobie oświeciłem. O. Okej. Tu zobaczcie, możemy sobie wytworzyć kolejne przedmioty. To będzie spoko. Bo nic więcej tutaj nie mam. Nie. Dlatego, kurczę, mogę linki zrobić. Hałas podczas wystrzeliwania pocisków, torba z amunicją. Możemy sobie zrobić w sumie, nie wydaje żadnych odgłosów. O to mi niewiele brakuje.
Wytrzymałe narzędzia, które może nosić. To jest akurat bez sensu na tą chwilę. Potrzebuję tylko dwie skórki i będziemy mogli zrobić kieszeń. I to właśnie będę chciał.
Come on, mate. Give me a few coins at least.
<gasps> No!
O, pierdziu.
You must have something. Something worthwhile. Everyone's got a bit of treasure.
Come on, Amicia. Do something. Come on. That'll teach you.
Okej. Pozbyliśmy się gada. Chciał okraść biedną niewiastę. Ale mu to nie wyszło. Ja pierdzielę, hamuwa. Dobra. Dobra, czyli tu trzeba sobie oświetlić. Więc i tak by chłop musiał umrzeć i tak. Dobra, przynajmniej się najedzą.
A window. Perfect.
Okno doskonale. Jakieś tutaj wskoczki do góry, nie. Spierdzielać cholerne szczury. Nie. Cyk.
Let's get out of here.
Gdy mi się wydaje, że coś tam po tamtej stronie jest. Ale dobra. Nie ryzykujmy, po prostu wyjdźmy. O! Strażnicy. Mhm. Księża, kapelan nawet tutaj jest.
Magister, the Episanguis.
Epi coś tam.
Let's see.
Alchemii. Jest ta księga. Nie, materiał. Jak on wygląda mrocznie. Wygląda jak szatanista.
If I may be so bold, we know it comes from those rats, but what's it for?
We call this Odoris.
He?
Whoa.
Oh.
Co to jest?
That is just one of the effects of the Episanguis, when we mix it with sulfur.
Wabik?
But that's not what we are interested in.
But so why don't we let our units use it, eh? It could...
It is too precious! Each Episanguis crystal must be kept for our project.
Nie rozumiem.
Particularly as, in this form, it has been the source of some, how should I say, regrettable accidents. Deliver it to the Bastion. That is enough for today.
Regrettable accidents.
Imagine you spill some on your feet. You'd have to do your patrol on your ass. <laughs>
No dobra, przynajmniej otwarli cmentarz, tak?
Episanguis? What's that? I need to see this.
Ty to byś wszystko chciała zobaczyć.
Come on, it's just a cemetery.
Chciałabyś wszystko dotknąć, wszystko zobaczyć. O kurczę, ilu ludzi, zobaczcie to.
Oh, more bodies.
Pełno ciał. Jak? Podeszli i bramy zamkli z powrotem. To cwaniaki, no. Żeby nikt ich nie śledził pewnie. Taki to był pomysł. Tu nie ma nic. Szczury wszędzie. Nie. O, tu coś miga. Skóra. Czy to już jest wymagany ostatni element? Nie, jeszcze jedna. Jeszcze dwie. Jeszcze dwie i będę w siódmym domu.
What are you so excited about? Well, well.
Co to jest?
So this is Episanguis, right?
To może stworzyć Odis.
We have to crush them up together.
Odis. Przyciąga szczury z otaczającego obszaru.
Now, we just have to try it out. Lucas, this one's for you.
Dobra, tylko że ja... Aha. Na krótki czas przyciąga szczury do punktu uderzenia pocisku. Wyceluj w określone miejsce i wyszedł, aby pokierować tam szczury.
It's working. This will save my life. I need to find more. Remember, the effect doesn't last long.
Wow! Nowe rzeczy!
Pojemnik. Niewielkie drewniane ostrza wewnątrz pojemnika oddzielają różne rodzaje składników, stąd dłużej zachowują one świeżość, co przyczynia się do zwiększenia skuteczności. Aha. Tu. Dzięki lepszym narzędziom Amicia może teraz dokładniej może być dokładniejsza podczas tworzenia Ignifera. Udoskonalona mikstura zapewnia większą moc i powoduje intensywne trzaski ognia, gdy Ignifer jest zapalony. Czyli amunicja Ignifera zwraca uwagę znajdujących się w pobliżu przeciwników. Tu wydłuża czas trwania Odisu i Laurisa. Amicia może użyć proces wystrzelenia Luminosy i umożliwia wystrzelenie Somum. Tutaj zwiększa tempo wytwarzania amunicji oraz kamień wystrzelony z procy strąca hełm trafionego przeciwnika. Spoko. Spoko, fajne ulepszenia nam doszły, nie powiem. Bardzo oryginalne, że tak się wyrażę. Naprawdę super. O ty kurcze, cholerny szczurze. O to będę.
It's locked.
Ta gra wygląda, jakbyśmy mieli ją przejść na parę razy. O, czekajcie. Może teraz mogę wytworzyć coś nowego? Nie, nie mogę jeszcze.
Over there, it looks like the exit. Come on, it's not that far.
Mhm. Ignis? Nie. Tu jest światło, dobra, czyli tą całą luminosę muszę cały czas używać. Dobra.
The ground has collapsed. I need to find something to hoist myself up.
Okej, o jest. Kryształy. Oui, oui, kryształy. O tam też będą działać? Nie, tu nie ma kryształu. Tu się ziemia zapadła, dobra. Trzeba sobie po prostu... Dobra, chwyć to. Trzeba sobie po prostu odrzucić z tego miejsca i oddzielić. O, super. Hehehe. Szczury, które boją się słońca, światła. Za prostackie. Tu jest światło. Tu są kryształy. Chciałem teraz zrobić to...
Cart. If I can get it down there, I could climb on it.
O. Zróbmy to tak. Tu mamy te kryształy całe. Dzięki temu prawdopodobnie mogę zrobić ulepszenie pojemnika. Kurczę, brakuje mi tylko jednego. Nie, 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 sorry, nie. Jeszcze nie. Muszę sobie zrobić teraz tu przejście. Puść to. Nie. Nie. Ile mam tych strzałów? 3. Trzeba by to jakoś zrobić, wiecie? Okej, one tam pobiegły.
Odoris won't keep them in there for long. I need to block them once and for all.
Kurde. Ale jeszcze wiem, o co chodzi.
A cart. If I can get it down there, I could climb on it.
Dobra, tu są kryształy. Jeszcze raz je weźmiemy. Cyk. 8. Musimy sobie poświecić tu. Rzucić tam.
Odoris won't keep them in there for long. I need to block them once and for all. All right. Please tell me this can still roll. Ah.
Fuck. No nie, tak to nie działa. To już jest bardziej skomplikowane.
A cart. If I can get it down there, I could climb on it.
Tutaj chodzi o to, żeby to zablokować chyba. Jak dobrze się orientuję. Chyba chodzi o to, żeby to zablokować, to przejście tutaj. Tu. Na dole. Chyba. To nie? Chyba tak. Chyba o to chodzi. O, tu coś jest. Jakieś światło mogę zrobić? Nie. Skóra, coś jeszcze? Nie, wszystko. Dobra, spadamy stąd. Teraz mając skórę, możemy sobie stworzyć w końcu kieszeń ostatniego poziomu.
Huh. This should make things a little easier.
Oczywiście, że tak. Teraz co? No chyba, że to chodzi o to, żeby to za ten, a tam postawić wózek. Ale nie jestem do końca pewien teraz. Wytwórzmy sobie go trochę.
Odoris won't keep them in there for long. I need to block them once and for all. All right. Please tell me this can still roll. <sighs>
I? Udało się, tak? Ta. Ups, jeden szczur idzie. Spadamy stąd. Tam coś jest. Coś mi... O, jest.
Oh, as if this place wasn't sinister enough.
Fragmentancji. Transitancji.
Owcza skóra czytaliśmy. Fragment transi. Transi to rodzaj nagrobka zdobionego płaskorzeźbą, w przeciwieństwie do tak zwanego gisantów, czyli figur przedstawiających zmarłą osobę w stanie wiecznego spoczynku, transi pokazują zmarłego w sposób realistyczny, wycieńczonego albo w stanie rozkładu. Z uwagi na rosnącą liczbę zwłok zarażonych poczynających się do rozprzestrzeniania się wielkiego zła, zyskują coraz większą popularność na miejskich cmentarzach. W ten sposób toczone zarazą ciała trafiają do masowych grobów poza miastem, natomiast transi umieszczane są na uświęconych ziemiach. Dobra, już mi się ciężko mówiło. Odsmarkaliśmy i super, możemy brnąć dalej. Brnąć dalej do tych cholernych szczurołapów. Co mi to dało? Ale co mi to dało? Bo to chyba nie o to chodziło. Chyba, że tam na dół. Jak to zrobić teraz? To jest pytanie. No chyba, że... A nie mogę. Chyba, że... O, chyba, że tak. Teraz tam. Nie. Chyba, że im tu chodzi o to miejsce.
Ta, tu. Ażem się wpakował teraz. Nie mam nawet, żeby wytworzyć. Został mi ostatni. Dobra. Spadamy. O, no biegnij. Ostatni strzał.
Oh, oh no! That was very discreet.
Udało się.
Right, now just a bit more.
Dużo surowców straciłem przez to. Bo nie mogę szczaić do jasnej cholerki, o jakie miejsce jej chodzi. Ale dobra, chwała.
You're doing it. You're getting there.
Ważne, że udało się, tak. Ważne, że mamy to już za sobą. I jednak wolę walczyć z plagą szczurów niż tych cholernych ludzi. Super, zapis wjechał. Kamień. Kryształ. Linka. Nic, nic więcej. Dobra, teraz będą ludzie będą.
My God, what happened here?
Masowa rzeź. A czego się spodziewała? Takie czasy.
I'm getting closer. Your book better really exist, Lucas.
Widać, że ludzie walczyli o swoje życie. Inkwizycja ich wszystkich dopadła jednak. Masowy mord. Masakra. Szczury? Bo tam, gdzie trupy, tam są szczury przeważnie.
Oh, Lord, the sick, they've slaughtered them.